Ding dong, moi mili. Witamy was z Mostaru w Bośni i Hercegowinie. Jest godzina 17, dojechaliśmy tu jakieś nie, ze 3 godziny temu, 4. I musieliśmy trochę pochodzić z tymi tabułami, z godzinę się musieliśmy po mieście pomęczyć. Jeszcze bo spotkała nas bardzo niemiła niespodzianka, ponieważ okazało się, że tutaj w Bośni w niedzielę traktuje się bardzo, bardzo poważnie, nie pracuje nikt i nic, nawet wymiana walut, tylko pracują jakieś restauracje i kebaby. I mieliśmy duży problem, żeby w ogóle cokolwiek sobie zrobić w tym mieście, załatwić w tym mieście. Musiałem wypłacić z ATM-u 10 marki zamiennej, to jest tutejsza waluta w Bośni, dla chujowo się nazywa, ale prawdopodobnie...
Marka zamienna. Jak Krzysiek do mnie wczoraj coś takiego powiedział, to ja <laughs> takie, ale co ty chcesz kurwa zamieniać?
<laughs>
<laughs> Więc no brzmi śmiesznie dość.
Nie, no to prawdopodobnie oni to wprowadzili po wojnie, oni jeszcze jakoś szukają chyba swojej tam tożsamości, waluty i tak dalej. I mieliśmy problem, bo ATM pobrał popłatę około 20 zł i cały czas nie możemy tej waluty wymienić, tylko teraz wraz z doświadczeniem zauważyliśmy, że tutaj w Starym Mieście można bardzo dużo rzeczy zapłacić za euro, za jakieś breloczki, za jakieś torby Louis Vuitton, tego typu rzeczy.
Yeah.
Tutaj też jest bardzo fajne zagłębie podróbkarskie, wydaje mi się, że fajnie się ubierzemy, bardzo modnie, schludnie, z tabułami.
Tak, wrócimy z tabułami po prostu.
Potrzebujemy torebki na nasze magnesy, bo już robi się trochę za ciężko.
Więc to będzie idealna okazja, żeby zaopatrzyć się w nową markową torebkę.
Tak, i będziemy chodzić wtedy te wycieczki tak z tymi torebkami. Widzisz mnie? No i tak to wygląda.
Halo.
Dzisiaj idziemy jeszcze pozwiedzać Mostar, porobić sobie zdjęcia na moście.
Nas.
Takie tam. A jutro mamy wycieczkę do Kravica Waterfalls i ogólnie po całej Bośni 8 godzin będzie to trwało. Zobaczymy, czy warto. Zapłaciliśmy za to 50 euro, ale już bez pośredników. Bezpośrednio sobie kupiliśmy w biurze podróży. Zaczynamy o 9, kończymy o 17 i tak będzie wyglądać nasz mniej więcej pobyt w Mostarze. I w środę spierdalamy dalej do Dubrownika. Także zapraszam Was na część poświęconą Mostarowi.
A to <laughs> i tak wytnę.
Halo, widać mnie? No.
Wetnę to jak już, żeby to był przeskok między tym.
Mhm.
Jesteśmy w miejscowości Blatnica, tak?
Mhm.
Tutaj nas przywiódł nasz glider. Nie, no bo kupiliśmy tą wycieczkę, chcieliśmy dostać tylko do Krawicy, ale do samej Krawicy się nie dostało i musimy odwiedzać jakieś inne miejsca. Ale jest nawet fajnie. Jest taka dziura tam. O.
No, dziura. A i tam leżą monety na nową torebkę Louis Vuitton, jak ktoś by chciał.
Tak, można <laughs> przyjść pozbierać. Nie no, ogólnie to nawet tu jest ładnie. Inne pewnie przystanki będą bardziej nudne. I tam...
To jest jedno z tych miejsc, które jak zobaczyliśmy w tym na okładce wycieczki, to stwierdziliśmy, że to warto przyjechać.
Tak.
No i jedyne, co nas bardziej interesuje, to wodospady, ale tak to będziemy siedzieć i się nudzić.
Cała reszta taka nuda. Zapłaciliśmy 5 euro, znaczy zapłaciliśmy to w biurze, a nie teraz, nie? I weszliśmy do jakiegoś tam domu Drachinów, to jest ten domek tam z tyłu, za nami, o tutaj.
Mhm.
Nie wiem co tam, o pięknie.
Trzeba się ubierać jak stare baby.
Jak stare baby trzeba się ubierać, będzie pokazane. <laughs> Akurat ja dostałem tylko takie spodnie, trzeba było zdjąć buty.
Piwnica.
Dla starych bab warto dodać. Ale no, jak nie macie opcji dotrzeć do samej Krawicy, to taka wycieczka też jest spoko opcją, tylko jest droższa.
No, bardzo ładnie, naprawdę.
Tylko trochę jest drożej.
No jest troszkę drożej, ale naprawdę ładnie tutaj jest. Sobie patrzeć na skameliny. Pa, pa, pa.
Skameliny. Proszę bardzo, tutaj ludzie harują, kurwa. Z 1 euro sok kurwa z figi zbierają, a Julia podpierdala im z drzewa, kurwa.
Za darmo.
Za darmo. Wstyd.
Dobry deal.
Dobry dzień, tu alkohol jakiś macie?
Dobry. Tu jest nalewka.
Super.
Wszystkie alkohole.
Tu polska ambasada, słyszałem, że...
Polska ambasada, masz tam flagę, widzisz, tu jest wasza flaga tam.
<laughs> Super. <laughs>
Brówka, wszystko. Zapraszamy.
Witajcie. Witamy Was z wodospadów Kravica, z tej perły Bośni i Hercegowiny. Więc tak to wygląda. Czy warto pojechać? Tak, tutaj zdecydowanie warto. Warto wziąć strój kąpielowy. Warto się popluskać w tej wodzie. Minus jest taki, że woda jest trochę zimna, lecz jest krystalicznie czysta. Można widzieć, zobaczyć dno i rybki pływające. Także jakbyście kiedyś byli w Bośni i Hercegowinie, w Sarajewie czy w Mostarze, to warto jakoś sobie taką wycieczkę poszukać.
Lepiej nie będzie.
Lepiej nie będzie. <laughs> Dobra, i dzisiaj już chyba ostatni nasz dzień jest w Bośni. Jutro rano wyjeżdżamy do Dubrownika około 7. Powinniśmy tam być o 10. Także to chyba tyle z Bośni i Hercegowiny. No i co? Lecimy dalej.
Tak.
Dobra. Tutaj o podatek od przyjmowania Polaków na wakacje. To mi się podoba i to mi się podoba. Już ja pracuję właśnie nad tym, żeby mydło spakować do plecaka. Zastanawiam się, kurwa, jak to wziąć ze sobą.
Halo, widać mnie?
Dzień dobry, ding dong, witam was z Dubrownika, a może jak fani gry o Tron wolą z King's Landing, bo tutaj chyba było to kręcone, tak mi się wydaje ta scena, bardzo znane turystycznie miejsce, jeśli chodzi o tą grę o Tron, jest bardzo dużo sklepów z gry o Tron i tak dalej. Dojechaliśmy tu około godziny 10. Jest godzina 17, jakoś tak wyszło, że <laughs> przespaliśmy cały dzień, ale
Nie przespaliśmy całego dnia. Tylko to były sprawy organizacyjne, załatwienie hotelu, jedzenia, bo nie wiem, czy wiecie, tu się nie opłaca jeść na mieście.
tak.
<laughs>
Chwilę, no nie jest kurwa tak drogo, że
Do sklepu też dzisiaj kupiliśmy rzeczy na kanapkę i dosłownie 4 bułki i 2 pomidory.
26 euro.
Tak, a przepraszam, kupiliśmy 2 radlery.
A no tak, to pewnie przez to te radlery były pewnie po 10 zł.
Dobrze. Tak, no ale jest kurewsko drogo, naprawdę.
Tak, ale tak, pierwsze wrażenie z Dubrownika jest kurwa niesamowicie, fenomenalnie. To jest miejsce, do którego warto iść bez mapy i się po prostu pogubić w tutejszych uliczkach.
Wygląda to bajecznie.
Tak.
O, na nas dzwonią.
Dzwon Zygmunta Hazel przybił. <laughs> To w Forcie Boyard, kurwa, Mini Mike bije, kurwa, w dzwony.
<laughs> Głową.
<laughs> Głową.
<laughs> Powiesili go do góry nogami, jak coś.
Tak, w jaja mu walą, kurwa, z młota.
<laughs>
Ciekawe, że to zmieniły się plany dotyczące naszej podróży. Mieliśmy jechać z Dubrownika do Podgoricy, ale namówieni jakimiś tam wskazówkami naszego guide'a z poprzedniej wycieczki do Kravicy, Zasugerował nam tam, że nam nic nie ma. I rzeczywiście jak tam sprawdziliśmy, tam kurwa nic nie ma.
Tam nic nie ma.
Mielibyśmy być tam jeden dzień i siedzieć i patrzeć sobie w oczy, czy wszystko jest w porządku. Nie ma większego sensu. Zmieniliśmy trasę do Budwy i z Budwy będziemy jechać do Tirany, a potem z Tirany do Salonik. Na razie mamy jakoś tam pobukowane te bilety. Może nie za daleko w przód, żeby jakoś nie naciąć się na jakieś większe błędy. O, tutaj jak pięknie.
<laughs> Bardzo ładnie. Patrzcie.
Perspektywa na bardzo ładne miejsce. To na pewno było w filmie.
Bardzo.
Może. Albo raczej. Większego planu na razie na Dubrownik nie mamy. My spędzimy tutaj 3 dni około. Jednego dnia planujemy wejść na te mury, na ten fort. To zajmie nam około paru godzin, 2, 3. To nie można mówić o jakimś planu na cały dzień.
Zdecydowanie.
Kolejnego dnia chcielibyśmy się wybrać na kajaczki jakieś. Słyszałem, że są jakieś kajaczki właśnie, żeby tam na jakieś kurwa do takich tam dziur się dostać, chuj wie co.
Do ładnej wody i tak dalej, ale tak to raczej nasze dni będą wyglądały tak, że wstaniemy do godziny popołudniowych, będziemy siedzieć na plaży, grzać dupę i potem będzie zwiedzanie 15, 16 i myślę,
Do ładnej wody to... Tak. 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 To są tak zwane dni bez budzika. Czas na re.
dni bez budzika, ja pierdolę.
<laughs>
Już mam dosyć wstawania o 5:30 praktycznie co drugi dzień.
Oj tam. No i w sumie tyle. Jak coś ciekawego zobaczymy, to wam raczej na pewno wam o tym opowiemy. Na razie to jedyne, co jest ciekawe i warte znaczenia, że jest chuj ludzi. Niby jest wrzesień, miał być off-sezon. Nie no, to jeszcze zawsze jest taki półsezon, ale ludzi jest chuj. Na ten moment naprawdę bardzo dużo Polaków, dużo przyjeżdża do Chorwacji, to jest chyba taki główny kierunek przez Polaków wybrany, w tym samym przez nas.
To prawda.
Miało być pewnie dlatego, że miało być tanio, jest kurewsko drogo, naprawdę jest kurwa gorzej niż nad polskim morzem. Znaczy pewnie nad polskim morzem jest tak samo.
Jest tak samo, myślę, teraz.
Ale jest chujowo. <laughs>
<laughs> Jest chujowo. Jak coś, to jem suche bułki, jak jakie gówno.
No. <laughs>
<laughs> Ja jem suche bułki, chciałabym zaznaczyć.
No tak. Gołębią kurwa kradnę.
Tak, gówno.
<laughs>
<laughs> To ci zaznaczę.
Ding dong, dzień trzeci zwiedzania Dubrownika. Wczoraj był dzień przerwy od wszelakich nagrywek i tego typu. Po prostu siedzieliśmy na plaży i nic się nam nie chciało robić.
Tak naprawdę nas wychujali, bo chcieliśmy wam pokazać wyspę z ogrodami botanicznymi, a w Google było napisane, że przepłynięcie promem 10 minut w jedną stronę i powrót kosztuje powiedzmy 10 euro, <laughs> a przychodząc na miejsce okazało się, że kosztuje około 30.
No.
Głupio wyszło.
Więc <laughs> głupio wyszło.
Głupio wyszło, ale chociaż buty kupiliśmy na plaży.
Do ceny zjadliwej, no.
I tak, buty na plaży.
Bo nie wiem, czy wiecie, buty, żeby kupić teraz, to trzeba zapłacić ponad 150 zł.
No mniej więcej, w jednym sklepie była cena 35 euro, my kupiliśmy za około 16 chyba euro wtedy te buty.
Tak.
A jak jesteście w Dubrowniku i macie ochotę pójść na tutejsze plaże, które są kamieniste, to lepiej takie buty mieć. Po pierwsze ze względu bezpieczeństwa, bo mogą być te jeżozwierze, <laughs> jeżozwierze, jeżowce.
<laughs> Jeżowce, no.
A po drugie, że po prostu to jest niewygodnie chodzić po kamieniu.
Tak, i byliśmy wczoraj na plaży bardzo ładnej. To jest jedna z chyba bardziej popularnych plaż w Dubrowniku. Ale mimo wszystko była piękna, nie?
Tak, nazywa się Bellevue. Bellevue.
Bella.
Nazywa się tak, nazywa się Bellevue. Jesteśmy teraz na murach, nie mamy jakiegoś większego planu jakby zwiedzać to, bo kupiliśmy sobie Dubrownik Pass za 35 euro, to jest na takiej zasadzie, że masz wejście na te wszystkie większe atrakcje, plus masz komunikację za darmo przez jeden dzień, co się od razu opłaca, ponieważ samo wejście na mury kosztuje tyle samo, ile Dubrownik Pass, czyli 35 euro, więc jeśli w ogóle macie zamiar cokolwiek zwiedzać w Dubrowniku, to powinniście od razu kupić Dubrownik Pass na ten jeden dzień lub 3 dni.
Tak, zdecydowanie.
W sumie nawet jakbyście byli 3 dni, to lepiej byłoby kupić od razu na 3 dni, żeby mieć komunikację za darmo, bo to kosztuje tylko 45 euro.
Chociaż moim zdaniem wchodząc do autobusu i Krzysiek pokazał im tylko kod QR, on nawet na niego nie spojrzał, więc możecie sobie po prostu go wkleić z grafiki Google i powiedzieć Dubrownik Pass, ja?
Tak. Możecie spróbować. Ja, możecie spróbować. Jest bardzo możliwe, że wam się uda przejechać za darmo, ale to jak woli, nie? Może jakiś...
Byliśmy w jednym muzeum pooglądać sobie statki i kotwice.
Tak. Dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy pada deszcz. Akurat dzisiaj, kiedy chodzimy po murach. Świetnie.
Tak, ale teraz przestało. To w sensie to jest bardziej mrzawka niż deszcz. Ale
No, ale też popadało. Przez i tak to niezły wynik jak na 2 tygodnie zwiedzania.
no bez deszczu i w pełnym słońcu to nawet tak miła odmiana.
Dobra.
Chodzić sobie w cieniu non stop.
No dobra, to lecimy dalej.
Bye!
Dobra. Popij, kochanie, tej kolki. Fajna torebka. Louis V, <laughs> prosto z Bośni. <laughs> Tutaj ziemia jest tak droga, że nawet kurwa pomidory rosną na drzewach. Julia jeszcze nie wie, że transport zwierząt przez granicę jest nielegalny. Celnicy w Albanii jej to powiedzą. <laughs> Witajcie, moi mili. Tak jak witaliśmy was z Dubrownika, z Old Town, tak stąd będziemy was żegnać, ponieważ jutro stąd jedziemy, znaczy z Dubrownika, nie stąd, nie z Old Town, tylko <laughs> ze stacji autobusowej normalnie jedziemy już do Albanii. Wygrzewać się na plaży, bo sprawdziliśmy, co można robić w Budwie i tam nie ma nic. Mniej więcej tyle samo do Podgoricy, jeśli tak do oglądania to nie ma nic raczej, to jest tak miejsce typowe, żeby pojechać na plażę. My buty już mamy, także na pewno raczej te 2 dni spędzimy w taki sposób. No, na pewno coś tam w Budwie nagramy. Pewnie nagramy tylko jednominutową update, żeby powiedzieć, że nic tam nie ma, <laughs> nic tam nie ma i nie warto tam jechać i że siedzimy na plaży i wszystko dobrze. A co o Dubrowniku? No, fenomenalne miasto, tylko jest cholernie drogo. Warto tu przejechać nawet samolotem w jedną i w drugą stronę, żeby po prostu to zobaczyć, jak jesteście fanami Gry o Tron. To jest pozycja obowiązkowa. Co my tutaj zwiedzaliśmy?
Zwiedzaliśmy ogólnie Stare Miasto, chodząc mury, basztę, no i ten fort. Ten fort nie robi jakoś wielkiego wrażenia, jeśli mam być szczera.
No nie.
I jeśli miałabym za niego zapłacić 10 euro, tak po prostu, żeby na niego wejść, a wchodzi się na niego 5 minut, jest się na nim 5 minut i schodzi się 2 minuty.
No.
Więc ja uważam, że nie warto, bo jeśli naprawdę chcecie faktycznie zobaczyć miasto z bardzo ładnej perspektywy, to te mury zdecydowanie bardziej się opłaca. No i jest ta baszta, to jest to najwyższe miejsce w całym Dubrowniku i faktycznie naprawdę bardzo ładnie widać te widoki, widać całe miasto z bardzo ładnej perspektywy.
Tak.
No i w sumie to tyle.
Gdzieś jeszcze byliśmy?
Na plaży. <laughs>
No i w paru muzeach, które tam jakoś większego wrażenia nie robią, ale jak się wykupuje Dubrownik Pass, to macie i tak za darmo, nie?
Większego, no właśnie,
To, że to jest takie zapchaj dziurę, jeśli chodzi o czas.
tak, macie
I są bardzo małe, ale to można było się tego spodziewać. Dubrownik Pass się kupuje tylko po to, żeby wejść na mury i żeby skorzystać z transportu publicznego.
tak, no i to się dużo bardziej opłaca, bo kupując coś takiego, nawet na tych murach jest jedno muzeum, które przedstawia jakieś tam, wiecie, stateczki, rysuneczki, bomby, kule i tak dalej.
Tak.
Więc takie kolejne 10-minutowe zwiedzanie dla lekkiego odpoczynku. I macie to za darmo, więc
No dobra, to na tyle, moi mili, z Dubrownika. Żegnamy się i witamy was za chwilę. No jutro, <laughs> za chwilę już.
<laughs> za chwilę.
Witamy was jutro w Budwie.
Bye!